Szybki y, przelot już przez partie prawicowe. Jeżeli chodzi o Zjednoczenie Narodowe, czyli były Front Narodowy, to jest partia, która przez długi czas była takim e, maluszkiem, <laughs> ale takim, e, takim bardzo nieprzyjemnym, brunatnym maluszkiem. E, założył ją ojciec, e, współzałożył ją ojciec Marine Le Pen, e, Jean-Marie Le Pen, znany, tak, znany z, z antysemityzmu, z, z hardkorowych w ogóle take'ów antyimigranckich.
Skrajny antysemita, ideologiczny spadkobierca rządu Vichy i francuskiego faszyzmu.
Tak. No i Marine Le Pen zrobiła tej partii rebranding,
Le rebranding.
tak, rebranding, o. E, Przyciągnęła nowe, nowe twarze, przede wszystkim zmieniła nazwę, e, przestała mówić o Żydach, przestała mówić o e, złych, nie, o złych imigrantach dalej mówi, ale zaczęła się, zaczęła tak bardziej łagodnie przemawiać. E, Teraz nie jest za wyjściem z Unii Europejskiej, tak, nawet własnego ojca w końcu ten y, doprowadziła do jego wyrzucenia z tej partii przez sąd partyjny.
Nie jest za wyjściem z Unii Europejskiej teoretycznie.
No i w tym momencie na czele partii stoi jej wychowanek, Jordan Bardella. I powiedzmy sobie szczerze, Zjednoczenie Narodowe nie stało się w swoim trzonie, w swoim jądrze łagodniejsze, bardziej centrowe. Oni po prostu zmienili język. Oni...
Tak, to nie jest case, nie wiem, Meloni we Włoszech, gdzie jednak ona postanowiła trochę zająć miejsce wcześniejszych partii centroprawicowych. Minimal, minimalnie lub nie, no ale na przykład na, na scenie międzynarodowej rozmawialiśmy o tym w odcinkach o skrajnej prawicy, że Meloni się zachowuje tak jak każdy inny prawicowy premier Włoch, jest proeuropejska, proukraińska, jakby szanowana przez to bardzo.
Tak.
No Le Pen jednak, tak jak już właśnie posłuchajcie sobie naszego odcinku o, o marszu prawicy po władzę, raczej próbuje trochę zmienić narrację, ale no pozostaje przy tym no jednak antyestablishmentowym radykalizmie.
Dokładnie tak. I ta czwarta siła, czyli Republikanie, partia, która wywodzi się jeszcze właśnie od, oni się tak lubią właśnie, że od generała de Gaulle'a się jeszcze wywodzą, że tacymi, takimi są tradycyjnymi tutaj prawicowcami od zawsze na francuskiej scenie politycznej. Tam były straszne jaja po ogłoszeniu tych przyspieszonych wyborów. Odsyłamy do samego początku naszego odcinka o Wielkiej Brytanii, bo tam opowiadamy o tym w części newsowej, co tam się działo. Generalnie partia się podzieliła. Część byłego przewodniczącego Erika Ciotiego dołączyła do Le Pen, to znaczy stworzyli swoją nową partię, która się nazywa Unia Skrajnej Prawicy, która wywalczyła pięć procent poparcia w tych wyborach, a stara część republikanów, dla których to było nie do pomyślenia, została. No i oni właśnie zajęli, zajęli to czwarte miejsce. W tym momencie deputowani republikanów mówią, że no trzeba coś zmienić, trzeba po takiej inbie, trzeba, nie wiem, zmienić imię, może zmienić tryb funkcjonowania.